A teraz chciałem jeszcze taką małą migawkę z Galerii Krakowskiej wieczorkiem. Jeszcze jest pełno sklepów otwartych, prawda? Tutaj nawet kantor mamy. Carrefour, proszę bardzo, wskazują, że jest gdzieś tutaj, <laughs> chyba wręcz w podziemiach, jak piszą w dół. Proszę Państwa, no tutaj jest sporo ludzi, jak widać, sporo sklepów. Dekoracje świąteczne na razie są bardzo skromne, prawda? Vision Express. Proszę bardzo, tu jest Grycan, schody ruchome, prawda? Możliwość, prawda, odpocznienia nieco. To nawet nie tylko jest dla, dla tych od Grycana i od y, posiłków, ale również tak sobie można spokojnie, spokojnie kucnąć i, znaczy przysiąść i, i odpocząć. Proszę bardzo. Pełno ludzi, prawda, przejście na, na dworzec autobusowy i kolejowy. Proszę bardzo, aptekę mamy elegancką. No i proszę Państwa, to taka migaweczka na dzisiaj. No ładne są te kwiatki, które tutaj nam eksponują. Tam idziemy do dworca. No i może skończę na kwiatkach, żeby był jakiś taki ładny, optymistyczny akcent. Amen.